Hello there. Z tej strony LEGO Hero Polska i w dzisiejszym odcinku mam dla Was gazetkę z nowej serii gazetek LEGO Spider-Man. Mam nadzieję, że ta seria potoczy się lepiej niż LEGO Batman, w której dostajemy co drugą gazetkę Batmana albo Robina. Mam nadzieję, że tu nie będzie tak samo ze Spider-Manem. Oczywiście dostajemy naszą gazetkę oraz do tego klasyczną minifigurkę. Co ciekawe, nie mamy żadnych kart ani dodatków tego typu. Na okładce mamy oczywiście Spidermana, a za nim Mysterio. Tutaj informacja o zabawce 17 cm liny. Logo Lego Marvel Spider-Man. Tutaj jakieś informacje jeszcze. Gra Łotry wpadły w szał. Z zielonym goblinem. Oczywiście cena już zmieniona, dwa plakaty oraz informacja o komiksie. Mamy spis treści, nawet powitanie od Spidermana osobiście. Na następnych stronach mamy przedstawienie postaci Spidermana. Jeśli ktoś chce sobie poczytać, to polecam właśnie kupić tą gazetkę. Ale tutaj mamy coś ciekawszego, ponieważ stroje Spidermana własnej roboty, klasyczny Iron Spider i Ultimate Spider-Man. No fajnie by było, gdybyśmy jeszcze tego dostali w gazetce, albo tego. <laughs> W sumie byłoby nawet śmieszne, bo jak wiemy, ta jest w tym magazynie, a Iron Spider był już w Avengersach. Jak zwykle mamy pełno jakichś łamigłówek, tego typu elementów, rzeczy, no i oczywiście mamy komiks, część pierwsza. Następnie mamy notatki o Venomie, no i tak samo z ciekawszych rzeczy mam tutaj pokazane różne minifigurki. Venom dodać Pan Staszek równa się Pork Grind, ale nazwa. Venom dodać Iron Man równa się Iron Venom. Następnie mamy taki całkiem fajny plakat, oczywiście z tytułowym bohaterem magazynu. A w następnym magazynie dostaniemy bardzo fajną minifigurkę, ponieważ nie Spidermana, nie jakiś jego strój, ale minifigurkę Carnage'a. Ona się na szczęście nie powtarzała, nie była w żadnym wcześniejszym magazynie, więc bardzo fajnie. W magazynie LEGO Marvel Avengers dostaniemy zaś minifigurkę Thanosa. Tak się prezentuje zawartość saszetki. No i pomimo tego tej 17-centymetrowej liny, albo raczej sieci, to i tak w sumie zawartości tu za dużo nie ma poza samą figurką. No i mamy naszego Spidermana.
No widzicie, najpierw omówimy tą 17-centymetrową linę. Dałem ją w taki dziwny sposób, żebyście mogli zobaczyć, w jakie różne sposoby możemy ją włożyć w minifigurce. Po pierwsze, klasycznie do łapy. Po drugie, możemy przyczepić do głowy, ponieważ jest tu stud i gniazdo. No i stud możemy też wykorzystać do nogi, o tutaj do tego elementu. Dodatkowo minifigurka może trzymać też linę za te elementy, ponieważ są one właśnie na grubość takiego typowego kijka z LEGO. Fajny element, fajnie, że dodali coś takiego. Minusem jest to, że minifigurka ma niezadrukowane nóżki, ale ja zaraz coś na to wymyślę. Mam już sposób, więc zaraz do tego przejdziemy, tak czy siak tors oraz rączki. Rączki są bardzo ładnie zadrukowane i nie będę nikogo oszukiwał, głównie dla nich kupiłem ten magazyn. Bardzo ładnie się prezentują, jedynym minusem jest to, że trochę kolor odstaje od tego, który mieliśmy na tych znaczy na torsie. Mamy oczywiście sześciopak, bo Spider-Man od zawsze jest tym napakowanym superbohaterem, chociaż nie no, w sumie te moce dawały mu super siłę, więc powiedzmy, że to pasuje. Mamy symbol pająka, oczywiście te całe sieci przebiegające przez strój, z tyłu również symbol pająka. I mamy główkę. Tutaj nie dostajemy normalnej główki poza tą maską niestety. No i teraz mam dla was zagadkę. Jak ktoś mi odpowie, to dostanie serduszko w komentarzu. Pod tą maską jest A. Tom Holland, B. Tobey Maguire i C. Andrew Garfield. No w sumie pewności nie mamy, no ale można się domyślać. Tak czy siak maska oczywiście nadruk sieci, ładnie poprowadzony. Szkoda, że nie jest też z boku główki. Oraz mamy oczywiście klasyczne Spidermana oczy. Tak się prezentuje Spider-Man z gazetki Lego Spider-Man obok Spider-Mana z gazetki Lego Marvel Avengers. O dziwo naprawdę się od siebie różnią. Jedyna cecha, znaczy cecha, element, który jest taki sam, są to nóżki. A poza tym tak, jeden ma nadrukowane rączki, drugi niestety nie ma, ale obydwaj mają trochę inne torsy, ale w sumie podobne i tak samo trochę inne maski. Mamy jeszcze trzecią wersję, która pochodzi z kalendarza adwentowego. Ona już ma taką samą maskę, no i tak samo niezadrukowane nóżki, a tors to jakaś bluza, kurtka, coś w tym stylu. Oto przed wami moja kolekcja Spider-Manów. Mamy tutaj Spidermana z dzisiejszej gazetki, z gazetki Marvel Avengers, z kalendarza, ale poza tym mamy taką mikrowersję Spidermana, obok niego pana znaczy Spider-Hama, Spidermana z No Way Home oraz Iron Spidera.
Podsumowując, już widzicie, po co zakupiłem tą gazetkę, oczywiście dla rączek. Teraz dałem mu jeszcze dual molded nóżki, które zamówiłem na customerze, jak jeszcze funkcjonował. Tak samo główkę oraz włosy. Mają być one inspirowane moim ulubionym Spider-Manem, możecie się domyślać kim. I myślę, że bardzo fajnie teraz ta minifigurka się prezentuje. Napiszcie koniecznie w komentarzu, czy wy kupujecie gazetkę, co uważacie o mojej wersji Spidermana. A ja się już z wami żegnam. Do następnego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i na razie.